Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Oczywiście odcinek żniwowy i teraz nietypowo, bo wcześniej w poprzednim odcinku tego nie było. Dziś zaczynam od zwalania zboża, chociaż na polu oczywiście też już robiliśmy. I to jest tak, pomalowana nasza przyczepa, z której był już odcinek po spawaniu. Teraz będę ją podnosił do góry. Tutaj ona nie jest do pełna, bo do pełna jak się jej nasypie właśnie mieszanki zbożowej, to jakieś 4,5 tony powinno wejść. Nie jest tu sypana na równo z burtami, więc obstawiam, że jest jakieś 4 tony, może niewielka góreczka. W każdym razie no, zademonstruję, jak ona po tych naszych przeróbkach się podnosi, czyli po spawaniu ramy, w spawaniu tamtych profili. Profile, przypomnę, miały grubości 5 i to były dwunastki wysokości i 6 albo 8. Nie, przepraszam, 10 i 6 grubości. No dobra, to jedziemy. No i sami widzieliście, sztywniutko, nie ucieka na żaden bok. A myślę, że nie jeden rolnik ma no problem z tą wywrotką, tak? Że ona gdzieś tam mu ucieka przy podnoszeniu się i buja się na lewo i na prawo jak no już nie powiem co. Tutaj u nas w tym momencie podnosi się ona niedobrze, a wręcz no idealnie. Można ją opuścić i wchodzi nam równiutko w zamki. W przypadku właśnie tej naszej przyczepy przed przerobieniem nawet nie było o tym mowy, żeby ona się później zamknęła w te zamki. To trzeba by było cudować i tak dalej. Ona już przegięta, pełna, na pewno by w nie nie wpadła. Teraz jest ona pomalowana, jeszcze tam zmieniłem, przespawałem tą burtę, o której wam mówiłem i ten wysyp jest trochę inaczej zrobiony, usytuowany jest trochę niżej, wyciąłem ten profil, on miał 5 cm grubości, wspawałem tam płaskownik, blacha 1 cm. Dużo lepiej się teraz sypuje, zresztą sami zobaczycie za chwilę. Może być teraz trochę głośniej, ale powinniście to zauważyć. Profil tak jak tutaj jest on wycięty, tu jest spawana blacha, więc sypie się od samego dołu i nie zostaje tyle na rogach, co co zostawało w tych poprzednich, przy tej burcie przed przeróbką. Jest jeden minus. Teraz tej burty, jak ją otwieram, nie mogę opuścić do końca, no bo tutaj mam ten wysyp, nie? Ale myślę, że korzyści jest więcej niż ten jeden dla nas akurat mało znaczący minus. Grunt, że robota idzie dużo sprawniej, bo naprawdę tutaj trzeba było sporo jeszcze się łopatą namachać i z tych rogów poodgarniać. A teraz ta robota będzie szła dużo lepiej. Dziś już to jest druga przyczepa, którą wywalamy. Pierwszą wywaliłem tutaj tą ósemkę. Była pełna i tutaj niemal, że pełna. Oczywiście mieszanki zbożowej, no. A no i mieszaneczka ta jest już trochę lepsza. Nie wiem, czy tutaj coś widać. Jest lepsza niż tamta, więcej jest jęczmienia i więcej pszenicy. To tamto było gdzieniegdzie. Tu trochę więcej jej się trafia. A jeśli chodzi jeszcze o malowanie przyczepy, dosłownie przed samymi żniwami wyrobił nam się człowiek, który ją malował. Jest taka firma w pobliżu nas, która zajmuje się właśnie profesjonalnie tym malowaniem. I trzeba przyznać, że zrobili to bardzo dobrze. Przyczepa najpierw była cała wypiaskowana, skrzynia dolna, skrzynia górna, później była pomalowana oczywiście raz z podkładem, drugi raz już na kolor, więc to bardzo fajnie wygląda. Wcześniej spód mieliśmy czarny, teraz on jest ciemny, taki szary, taki, że tak powiem, stalowy. Tutaj felgi już mamy trochę jaśniejsze. Siłownik pozostał czarny. Wstawiliśmy sobie koło zapasowe wcześniej, ono nie jeździło w ogóle z nami. A i najważniejsza rzecz, wymieniliśmy pióra w niej. Trochę one kosztowały i to też była taka dość spora inwestycja, ale proszę zwrócić uwagę, że w tym momencie one nie wybijają się wręcz na drugą stronę, tak jak to było w tych poprzednich. No teraz można łatwo zaobserwować tą z tyłu, tak? Jak ja podnosiłem ją wcześniej, to te pióra były po prostu wręcz, tam może będzie trochę lepiej widać, wręcz wywinięte delikatnie jeszcze w drugą stronę. Już nie mówię o tym, że one były wyprostowane, jak tylko się na nią nasypało. A teraz też to wygląda całkiem nieźle i można być po prostu zadowolonym z tego, jak ta przyczepa została wyremontowana i jak została zrobiona.
Niestety, albo stety, trzeba było też wyłożyć na nią parę złotych, nawet parę grubych złotych. Z tym, że zakup nowej przyczepy, bo ta nadawała się już niemalże na złom, bo albo było można ją zrobić i poprzerabiać, zainwestować trochę. No albo trzeba by było ją zezłomować lub sypać na nią po 2 tony. Nie było innego wyjścia, ta rama to już się ledwo kupy trzymała. Można było również wyremontować całą ramę, tak jak my zrobiliśmy, wspawaliśmy te profile i zakończyć też na tym. Tata się uparł i powiedział, że jak już coś robi, to zrobi to do końca dobrze, więc wygląda jak wygląda. <clears throat> Jedyna tutaj rzecz jeszcze, która nam pozostaje do modernizacji i być może to zrobimy jeszcze w tym roku, właściwie w sezonie tym martwym, czyli w zimę, to będą te nadstawki do wymiany. No ale czas pokaże. No akurat z tym to już nam się nie pędzi, nie śpieszy. Nie wymaga to po prostu natychmiastowej wymiany i natychmiastowej pracy. No i na dzień dzisiejszy koniec z robotą. Faktem jest, że już się ściemnia i dużo byśmy dziś nie napracowali. No ale dodatkowa rzecz, w napinaczu chyba tam w przysieczkarni od kombajnu stanęło łożysko, więc tata już to co kosi, to wali na pokos. I tego nie tnie, więc jak tylko zjedzie, bierzemy się za rozbieranie tego łożyska. Musimy zdjąć to kółko od napinacza, ściągnąć łożysko. No i jutro będzie trzeba jechać i kupić. Ja już pumę schowałem do garażu, przyczepa również odczepiona stoi tam w końcu. Niestety z pola już nie nagrałem, bo na pole zapomniałem kamery. Tak. Ani nie nagrałem tego na koniec, jak wysypywałem z tej przyczepy po przeróbce. Tam miałem małe zamieszanie, bo już przyjechało nam paliwo, więc musiałem się zająć czym innym i nie miałem na to czasu. No i tak, zobaczymy, może jeszcze coś się uda nakręcić z tego rozbierania i tam zakończę. No i teraz jechał kombajnem do domu, już wiadomo co, które to łożysko to jest to od napinacza. O, słyszycie, albo właściwie widzicie, że nie kręci się to gdzieś tam. To łożysko stanęło, trzeba się z tym trochę pomocować i poszarpać. Mogę już tam małe podsumowanie zrobić, bo dziś około 10 hektarów skosiliśmy tej mieszanki zbożowej. Wcześniej skosiliśmy ich około 6-7. Średnio przyjmując pi razy oko, około 4 ton nam tego wychodzi z hektara. Oczywiście to nie jest nigdzie przeważone przez żadną wagę. Mierzę to bardziej po wywrotkach, ponieważ wiem mniej więcej, jak były ważone ze zbożem i poszczególnymi rodzajami zbóż, jak były ważone, więc w ten sposób mogę sobie policzyć, ile te wywrotki mają mniej więcej. No i tak mniej więcej właśnie to, tak jak powiedziałem, wychodzi. Czekam jeszcze na tatę i zaraz będziemy się trochę z tym szarpać i odkręcać. Myślałem, że jest to trochę inaczej skonstruowane, w sensie nie jest to na tą śrubę, a jednak myślę, że nie pójdzie to tak łatwo. I jest ona mocno skręcona. No właśnie, takie małe wypadki przy pracy, tak jak tutaj to łożysko, uszkodzenia mogą być. Ważne, żeby była pogoda. Dziś dwa razy tata był wyciągany kombajnem. Mnie niestety wtedy akurat nie było. Niestety albo niestety. Wyciągał tatę akurat ktoś inny. Ja byłem wtedy w domu i zwalałem z przyczepy. No ale po prostu jest mokro i tyle. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam, Rolnik z Doliny Świdra. Cześć.